Dzień dobry Państwu. Robiliśmy wszystko do ostatniej minuty, żeby ten niekorzystny wynik zmienić. I, i ten mecz się w drugiej połowie szczególnie otworzył, bo nadziewaliśmy się też na groźne akcje Górnika, ale też mieliśmy kilka momentów, które lepiej gdybyśmy rozegrali, mogłyby się zakończyć naszą bramką. Zdajemy sobie, powiedzieliśmy sobie w szatni, zdajemy sobie sprawę, że to będzie dla nas cholernie ciężki sezon i, i takie mecze będą co tydzień. Będziemy oscylować między zero jeden, jeden zero, jeden jeden. Musimy zrobić i wszystko, co w naszej mocy, żeby, żeby one oscylowały właśnie w sytuacjach, kiedy my będziemy tą jedną bramkę mogli strzelić, wybronić i się cieszyć w szatni. Nie zwieszamy głów. Zespół dawał z siebie wszystko, dał z siebie wszystko, co na tę chwilę mógł dać i, i na pewno będziemy w każdym następnym meczu robili jeszcze więcej dawać, od siebie, jeszcze będziemy starać się jeszcze więcej dawać od siebie, będziemy robić jeszcze więcej w treningu, żeby, żeby w końcu zacząć wygrywać i, i punktować. Ciężki nasz, nasz sezon będzie, ciężka ta runda, ale my do takich ciężarów jesteśmy przyzwyczajeni, na pewno się nie poddamy.
Dziękujemy, panie trenerze. Czy są jakieś pytania?
Grzegorz Szałasik z Radia Poznań. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Nawet w tej drugiej połowie, jak już potrafiliście wyjść nawet z własnej połowy, to raził taki chyba brak niedokładności przed polem karnym i tam się naj, najczęściej gubiliście chyba.
Tak. I to było właśnie, to było z jednym, jednym z tych powodów, gdzie, gdzie no nie dało rady dzisiaj nam przynajmniej tego meczu zremisować, bo, bo trzeba przyznać, że i po wysokim pressingu, i po kilku akcjach, które rozegraliśmy, no gdybyśmy dokładnie, jeszcze dokładnie, jeszcze lepiej, jeszcze bardziej konsekwentnie wykończyli sytuację, to można byłoby mieć nadzieję, żebyśmy jedną bramkę strzelili. No to wymaga, no to wymaga ciężkiej naszej pracy, którą my wykonujemy. Natomiast na tę chwilę jeszcze to nam nie daje wymiernych, wymiernych efektów. Będziemy to robić w każdym treningu, będzie powtarzalność, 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 aż w końcu wyjdzie nam jedna, dwie sytuacje, po której strzelimy bramkę i to, i to na pewno zrobimy.
Czy są jeszcze jakieś pytania? W takim razie bardzo serdecznie dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, trenerze.